Pierwszego czerwca tuż za rogiem, dlatego Galeria Veneda przygotowała specjalne wydarzenie pod nazwą Dzień Dziecka z lemurami. Zobaczmy, jakie atrakcje przygotowano dla wszystkich zgromadzonych.
Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień w Galerii Veneda. Przygotowaliśmy dla dzieci event pod tytułem Halo Madagaskar. Wyjątkowa atrakcja. Dzieci mają szereg ciekawych konkurencji do zabawy, ale mogą także zdobyć ma- maskotkę lemura. Aby ją zdobyć, należy wziąć udział w naszej zabawie, w naszym konkursie, który polega na zebraniu pięciu naklejek. Jest kilka stanowisk. Dzieciaki uczestniczą bardzo ochoczo, dostają naklejki, odbierają wyjątkową, kolorową maskotkę. Taką ciekawą atrakcją nietuzinkową jest wystawa o faunie i florze Madagaskaru. Wystawa, która jest przygotowana we współpracy z zoo we Wrocławiu, gdzie mamy wyjątkowe lemury, żyją tam w zoo. Wystawa cieszy się powodzeniem, rodzice wraz z dziećmi odczytują hasła, które znajdują się w pytaniach, które przygotowaliśmy na specjalnie wydrukowanych kuponach. Pozostałe konkurencje, za które dzieci otrzymują naklejki, to mega puzzle, poza tym mega klocki. Z klocków można ułożyć zwierzęta, postaci zwierząt żyjących na Madagaskarze. Ponadto mamy taką zabawę, grę podłogową Rwący Potok. No to jest zabawa polegająca na rzucaniu kostką i pokonywaniu przeszkód. Oraz rzut do celu. To jest taka prosta zabawa, ale bardzo lubiana przez dzieci. Dzieciaki karmią zwierzęta, rzucając do nich e, piłeczkami.
Skąd pomysł na Madagaskar?
Madagaskar to wyjątkowe miejsce, jest tam e, niezwykła ilość nietuzinkowych, niespotykanych zwierząt i roślin.
Bardzo fajne, bardzo mi się podoba, także myślę, że powinno być częściej coś tutaj się dziać po prostu.
Fajnie.
Gdzie już byłeś? Czym się bawiłeś?
Domino i, i stałem we kolejce tam na tym mostku tylko.
Już wakacje, jest kolorowo, dzieciom się bardzo podoba i fajne maskotki do zdobycia, także jesteśmy zadowoleni.
Byłem na takich zagadkach, tu układałem puzzle i rzucałem do celu.
Czy udało Ci się już zdobyć naklejki?
E, tak.
A ile już masz?
E,
Trzy.
Fajnie bardzo.
Zdobywacie już naklejki może?
Tak.
Ile już macie?
Trzy. Rzucałyśmy piłkami, puzzle układałyśmy i szukaliśmy informacji o lemurach.
Które najbardziej ci się podobało stanowisko?
Z pytaniami, bo było za łatwe.
A jakie były pytania?
Pytania o to, jaki jest najmniejszy lemur, wiadomo, że myszaty. I pytanie, jaka jest najpopularniejsza przyprawa, wiadomo, że wanilia. Teraz będę robił domino. A potem te puzzle duże.
I jak twoje nastawienie? Myślisz, że podołasz?
Z palcem w nosie.